Dobra, wjeżdżamy. Żanie W S O. Schrony, bunkry, bunkry, schrony. Ja nic więcej nie będę mówił.
Ty chcesz kurwa na żurawy się wpierdala.
Och, zajęło piszczelem. Poczekaj, ja światło mu zapalę. Przemek. Tu jest klimacik. Patrzcie na to.
Światło tu się działa? O kurde. Światło w opuszczonym...
Jest światełko elegancko.
W, w opuszczonych podziemiach yy, fabryki samochodów osobowych.
Są bunkry, piszczel mnie boli.
Wow.
Tutaj to jest klimat. Tutaj już parę razy byłem bez nagrywania. Pamiętam kiedyś, kiedyś, jak zaczynaliśmy, jeszcze planów nawet nie było.
Może tam, Sebastian, idziemy?
To pamiętam, całkiem inny klimat był, a teraz jak już człowiek tak przychodzi, coś nagrywa, idziemy, idziemy.
Ty, jaka jazda.
To teraz jest dobry jazz. Co się stało?
No jak zajebiście.
Pamiętasz, jak tu byliśmy kiedyś, kiedyś? Jeszcze bez nagrywania łaziliśmy?
O, lata, tak.
No i strasznie i kminiliśmy, pamiętam, tak poszliśmy w takie miejsca, tak przeszliśmy tunelami, że przez chwilę stanęliśmy, zastanawialiśmy się, czy dobrze idziemy.
Ale gorąco tu od razu. Zobaczcie, co tam się dzieje.
Dawaj, Adamie, rozdzielajmy się tutaj, bo tutaj zaraz, wiesz, skręci się z jednego w tunel w drugi i zaraz będziemy tam, będziemy się szukać, wiesz.
Ogarniemy temat.
Adam, klucz y, znajduje się w portierni.
No. Trzeba iść zobaczyć.
To zadzwoń do pana pod siedem sześćset.
Ty, jak tu jest gorąco.
No duszno, jeszcze bluzę mam.
O człowiek.
Zobacz, że nawet woda się skrapla. Tak tu jest duszno.
Mhm. Adam, pamiętasz, kto kiedyś w głowę w to uderzył?
Tak. I to dobrze dałem czad, aż mi krew leciała z głowy.
Aż czapka spadła wtedy. Tu zaglądaliśmy chyba, tam to nic.
No ale te tunele robią robotę.
Ła. Zobacz, jak tutaj się skrapla wszystko.
Mhm.
Ale tu jest parno, ja cię kręcę.
Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale zobacz, jak woda jest skroplona.
Da.
Mega. Zobacz nawet, nie wiem, czy to wyłapię. Jak latarką świecisz, to woda. Normalnie.
Widać.
Jak...
No zobacz nawet tam, jaka widać para jak tu jest, nie?
Tak. Ale końca nie widać.
Ale widać, że niektóre stropy są nowe jeszcze. Zalewane.
Które?
No tu. O tu. Różni się dużo od innych. O tu. Widać, że takie łatane to wszystko czasami było.
No musieli dbać, jak to wszystko jeszcze tam hulało.
Ty, ale jak tutaj wszędzie widziałeś szypier, jak to jest wszystko skroplone? Każdy milimetr sprzętu.
A zobacz, zobacz, jak to wygląda już.
To jest dobre.
Zobacz, jaki motyw. Zwróć uwagę.
Wow. A, przekręć to, bądź mądry.
Grubo. Zobacz tutaj. Ile korytarzy. Tam jakieś drzwi, ale tam też pójdziemy.
Ja.
O, siódemeczka, żeby się nie zgubić.
Numery korytarzy.
Tak. I zobacz, tutaj też jest. O, podobny motyw tutaj.
Mhm.
A tu zobacz, są drewniane stropy. Znaczy drewniane.
Da.
Jest żywy. Yy, chyba właśnie tak jak mówiłeś, było odnawiane.
Ja.
Taki zatem. Dosyć świeży.
Wilgoć jak się tu jest.
O, bardzo.
Piec? Nie, chyba nie piec.
Ale nie kończy się, normalnie nie kończy się. Tunel.
Ja się nie dziwię, jak ten tunel prowadzi przez cały ten zakład.
To jest creepy. O, i tam jakieś drzwi ponadto.
Jest tutaj grubo, jest fajnie, bez kitu.
Gdzie? Tutaj. Ale zobacz.
Tunele sztos.
Nie, przepraszam, to tunel.
To są dopiero przejścia techniczne.
Z daleka to... Uważajcie tu na głowę.
Właśnie. Była jest chyba na głowę.
No na główkę trzeba uważać.
W sumie to i tak nic nie pomoże. A.
No tobie pomogło wtedy.
Dobrze.
Widać do tej pory jak pomogło. Kurwa, czapka spadła.
O, ojej.
A apteczki nie mamy, trzeba uważać teraz.
Właśnie.
A, tam mega skoro do biało już wszystko. Lata świetlności coś ma ze sobą.
Mhm. Już cały jestem spocony. Bez kitu. Huh.
No tutaj to cieplutko. Duchota straszna.
Ty, wyobraźcie sobie akcję, jakby teraz główna ściana się zawaliła. Za nami.
A tu korytarz numer sześć.
A przed chwilą było siedem. Kurde, jakie to jest długie. O, o matko. Dobrze, że widziałeś tą dziurę? Szyby?
Mhm.
Ja myślałem, że na farcie przeszedłeś. Jakby coraz niżej było.
Ty tam kabel ten uderzał. Wiesz, stuknęło się w niego i tam dotykał. Ja normalnie myślałem, ktoś idzie za nami.
Jakiś ten seryjny morderca.
Eee, bałby się.
<laughs>
Nie dałby rady.
I tutaj chyba jest koniec.
Na go... Koniec tam jest?
Jest zas- coś zasypane.
A, na pewno to tam dalej szło.
Tak.
Zasypane.
Mhm.
Kurde, szkoda.
Kurza stopa.
Karwacz trwa. Tak.
Mówię ci, że tam...
Tu możemy odbić tą szóstkę. Zobaczyć tam, gdzie to, czy tam też będzie zasypane.
Kurde, szkoda.
Tunel number sześć, sześć, idziemy.
Ty.
Co tam, Przemek, nawijaj. <laughs>
No, no. Tak, tak.
Tomek też patrz, podsypywane.
Mhm. Ale zobacz tutaj, jak budowali, tak jak zalali, to już ten, tego nie wyjmowali, tej formy.
Mhm. Tak. Ale gorąco, co?
Gorąco jestem w szyku cały zmokły.
Ja nawet nogi mam, czuję, wiesz, mokre. I piszczel mnie boli.
Żebym wiedział, że tak jestem, kurczę, tą bluzę zdjął.
Też bym nie brał bluzy.
Uważajcie, bo wieko jest otwarte.
Szkoda. Czyli tutaj już ktoś był przed nami, bo widzę się raz.
Tutaj to już tak skoro do biało, że pierdol.
Ale tak to klimat jest, nie? Tak połazi po takich tych, ja to tak lubię, daj spokój, kozak.
No jest chyba.
A, tu jest piątka.
Widzisz, tam weszliśmy w szóstkę. Tutaj dotarliśmy, tam są na końcu drzwi.
Tam są jakieś drzwi chyba prosto, dobrze widzę? Czy co to jest za
No tutaj. O, a tu? A nie, tutaj tylko jest krata.
Tutaj naprawdę tyle jest tego pod ziemią, że można się wbić i pogubić. O, tu jak kurde w jakichś jaskiniach jakieś stalaktyty czy coś. Ale jazz. Wow.
Chłopaki poszli. Dalej prosto. Idziemy za nimi. Zobaczymy, gdzie oni tam poszli. Co tam buszują. Jest to jest strasznie duszno. Jest tak duszno. Jeszcze bluzę wziąłem, bo na dworze ogólnie tak pół na pół, rzeźko. Jakbym wiedział, to wcale bym nie brał bluzy. Co tam?
Zamurowane.
Zamurowane. Tam zamurowane. Tutaj jest sypane, tak samo. O. Nic tam nie ten. Zaraz zobaczymy, co tam chłopaki widzieli. Tu nie ma żartów. Także tak. Buszują po nocy. Która godzina, proszę? Czwarta trzydzieści. Powiedziałbym, że normalni ludzie o tej porze śpią. Wow. No, zamurowane elegancko, świeżą cegiełką. Czyściutką. Dupa, szkoda.
On tu sam łaził, tak bo cały czas za siebie się oglądał.
Mm. Racja.
Kolejna wbitka. Gdzieś wbiliśmy.
Mówię, we, trze- we dwóch już jesteś pewien, a we trzech już w ogóle, co?
Ciekawe, czy dotrzemy znowu w miejsce, gdzie będzie zasypane.
Bo usłyszę was zrobiliśmy, ale
Zapewne tak.
Tak, to tak jakoś człowiek ma podświadomości, że ktoś jest obok ciebie.
troszkę jeszcze. Tak, tak, tak.
No ale zobaczymy.
To prawda.
Tu w ogóle zapach się zmienił.
O. No. Mega stęchlizną czuć.
Ale zobacz, myszy niczego nie ma.
Siedem, siódemeczka.
Że szczurów nawet nic w ogóle. Tam da się przebić, tylko pytanie, czy jest sens. Wow, alem się wywrócił ten.
Na upartego. Tylko pytanie, czy też nie jest zasypany.
A co tam?
Pytanie, że my pójdziemy, nie wiadomo ile, wiesz, tego, a to, ale tam chyba jest zasypane, zobacz.
Mhm.
To nie ma co tam iść.
Mm.
No nie, zobacz, widzisz tam, ty jak świecisz, to słabo widać.
Mhm.
Widzisz?
No tam daleko jeszcze jest widać. Dobra. To łazimy czy nie? Nie.
Nie, tutaj nie ma co ten.
Dobra.
Zasypane, masz pojęcie.
Na pewno jest zasypany.
No na pewno. Wiesz, a potem się dowiadujemy, że tam było jedyne wejście do dokąd.
Nie.
Nie, to już żartuję.
Solida.
Mhm.
Zasypane.
I to tyle by było.
Co tam, Adam, chciałbyś powiedzieć?
No powiem ci, jestem pełen, jestem pod wrażeniem, aż nie mogę się napatrzeć na to wszystko. <laughs> No bez kitu.
Fajnie? Podoba ci się to miejsce?
Bardzo mi się podoba, aby więcej takich miejsc. Tam też chyba nic nie ma.
Także tunele, tunele i dalej nigdzie się z nimi nie przejdzie, nie wyjdzie, bo zasypane, nie?
Weź tam do końca, dasz radę? Ta zasypane, widzisz.
A tam coś jest, jakieś te taczki czy coś. Chodź, przejdziemy tam.
Nawet można nagrywkę, nie?
No.
Pod szorcinę.
Wiesz co, wkurza mnie w tej latarce, jak z daleka patrzy się. To są takie, widzisz, takie kwadraty.
Takie kreseczki.
No właśnie mnie to denerwuje.
Pa! Tu bym nagrał umywalki pana Shorta.
Jaka taczka, ty. Czuję się, jakbyśmy byli gdzieś w kopalni.
A tu koloryfery.
Kurwa, już ile byśmy kasy z tego zgarnęli.
I tu rur. Kurwa, tu jest mega gorąco.
I to samo już tak zgrzałem jak dzika.
Czekaj. Kapie coś.
Ile tu rur do wymienienia. To ciężkie.
No tak. Nagrywa się.
Albo to deszcz, albo ktoś zszedł, bo za duży był huk.
Ale aż tak by nie było przez deszcz. Drodzy widzowie, chyba właśnie ktoś jest z nami. Dlatego tak przez chwilę zam- zamilkł, zamilkliśmy. To co, idziemy? Dalej?
Mhm.
Chyba tak, zobaczymy.
Ktoś tam chyba coś mówił, nie? Nie mówił nikt nic.
Muszę się zobaczyć.
Ja przed chwilą pomyślałem o tym, żeby podejść zobaczyć. Zapal mu światło może.
Nie?
Oszalałem.
Człowieku, ale jak, nie? Normalnie jakby ktoś, wiesz, zszedł.
Ja myślę sobie, jak, jak tam są na dole te węchy, jakby ktoś tak zeskoczył, wiesz.
Mhm.
Ale w ogóle, bo słuchaj, jakby ktoś zszedł, normalnie, wiesz, tam ruszał.
A tu taki deszcz pada.
No ale jak ty?
Ale jak już deszcz głupi pada, jak już wyobraźnia działa, co?
Mhm.
A pomysł, jakbyś był samemu?
Uuu.
Stałbym tutaj z godzinę czasu.
Uuu.
Dobra, idziemy.
Dobra, wbijamy. Dobra, idziemy. Tutaj trzeba uważać, bo tutaj bagna. Wody nakitowało.
No to już na pewno nie deszcz.
Samochód.
Samochód.
Samochód. <laughs> Samochód przyjeżdża. Przez chwilę było chwila nie, że miękkiej. <laughs> Takiego zawahania.
Dobrze.
Tak jest. Bo doskonale było słychać, jakby normalnie ktoś zszedł i, i tam łaził przy tym wejściu. Tu właśnie właziliśmy.
A trzy walidata.
Ale deszcz pada. I tak, bo i tak deszcz uderza tam o deski, różne tam jakieś siatki leżą, że normalnie było słychać, byliśmy prawie pewni, że ktoś zszedł, ale nie, nikogo nie było. Adam poszedł zobaczyć, wszystko w porządku. Także możemy eksplorować tunele, kierować się w stronę bunkrów F S O. Także idziemy. Tutaj jest dużo chłodniej, tam jak byliśmy. To...
No tam to była paruwa.
No, gorąco tam było bardzo, co?
No człowieku.
Tam to tak gorąco, bo...
Ty zobacz, sznurek, widzisz? Jak jest prosto zaciągnięty?
Mhm. Mhm. Tak było tam duszno, gorąco, że cali mokrzy byliśmy. A tutaj już tak nie, tu chłodniutko. Pomieszczenie. Węzeł cieplny. Osoba niepożądana, stan surowo zmieniony. Departament Obsługi Energetycznej.
Mhm, takie rzeczy.
Mhm. Dobra, idziemy dalej. Ale tu fajnie chłodno, nie? Kurde.
Ja nie wiem, czy tu światło nie działa, bo widzę, że są nowe żarówki.
Proszę. Dobry.
O, dobry.
Dobry.
Już biały, już mokro.
Proszę, zapraszam.
Ale koza.
Chciałem właśnie powiedzieć, że jak przechodziliśmy, to w pewnym momencie usłyszałem właśnie, jak normalnie to bzyczało, wiesz, że prąd musi być. Czyli wcale nie jest powiedziane, że jakbyśmy tam załączyli tego, to byśmy normalnie, normalnie byśmy światło zapalili.
No tutaj już tak całkiem inaczej już jakieś pomieszczenie jest. Schronowo-bunkrowe, jak to się mówi.
To jest G D R.
Łazieneczka. Uuu, łazienka jaka creepy to. Nie ma światła. Nie no, łazienka kozak. Wow. No tutaj do dopływu powietrza. Światła nie ma. Kurde, że to jak fajnie, tak lubię. Łazimy. Że tu normalnie ludzie łazili, funkcjonowali. Wszystko było elegancko. A tu nagle taki syf, wszystko pozamykane, nic nie ma. I wszystko stoi, nieużywane.
Co?
No. Co tam?
Polityka środowiskowa.
O.
D U F S O.
Jest jakiś rok, tam dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty rok na dole?
dziewięćdziesiąty dziewiąty, dwudziesty czerwca.
dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, proszę bardzo. Jakie daty polityki F S O. Tutaj chyba ktoś próbował to w ogóle otworzyć czy coś i widziałeś tego pręta?
Widziałem.
Jaki pręt wygięty? Ale harpagane. Niezatrudnionym wstęp wzbroniony. Klucze na portierni zakładu siedem tysięcy czterysta. siedem cztery zero zero. Zapalmy światło. Światło nie działa. O kurcze. Ty, chodźcie na chwilę, Adam. Chodźcie, obczajcie akcję dobro, tylko musicie być we dwóch.
Hmm?
Widziałeś czy nie?
Nie.
To czekaj, Adam, żeby przyszedł. Ten jest zaginął tam. Naciśnij światło po lewej. Czyli dobrze mówiłem, jak przechodziłem, że słyszałem takie bzzz, czyli normalnie prąd, ale ty, ale naciska silny i nie słychać.
Mhm.
Ej, Jezu, ja mówię, nie słychać. Nie, nie zapala się.
Ale w tamtym pomieszczeniu, nie wiem czy byłeś, to nawet jakieś pojemniki z powietrzem, tak przynajmniej opisane.
Łopaty do odśnieżania. A, wiem jakie, wiem, które takie. Bo ja tam widziałem w ten z daleka, zaglądałem.
Jak to działa? O człowiek.
Ładnie, co?
Dobre.
Także mówię, dobrze mówię właśnie do Przemka, jak przechodziłem, że naciskałem i ty, ale...
Wow. Ale super.
Dobrze. Całkiem inaczej w ogóle wchodzisz ty i zobacz, przychodzisz sobie tutaj, przynosisz kanapę, stoliczek tego.
Ile? Ale woda, żeby jeszcze była doprowadzona i lecisz szybko.
I dziwi się, że bezdomni na przykład w takich miejscach na przykład siedzą czy coś, wiesz o co chodzi. A zobacz tutaj, jak on jakby to wyhaczył, tylko ciężko z zejściem, bo tam nie jest tak łatwo zejść, wejść, wiesz.
Ale zobacz, te rury też nowe są od wody.
Ale, ale... Mhm. Ale jakby już tak by się dostał i by wiedział, wiesz, że jest taka miejscówka, jakby sobie zejście łatwiejsze ogarnął. No weź tak tu nazwę rzeczy, masz normalnie światło, jest tu chłodno, to trzeba było spać pod pierzyną dobrą. Ale na głowę ci nie pada, człowieku. Drzwi sobie byś zamknął, wiesz.
Super jest, powiem ci szczerze, naprawdę zajebiście.
Jeżeli prąd jest, to wszystko byś sobie tu mógł podłączyć, wiesz. Są gniazdka, wcale bym się nie zdziwił, jak normalnie byś telefon mógł naładować. Ładnie, co?
Ale patrz, wilgoci nie ma go opanować. Przecież tutaj z całego tego pomieszczenia, co jest tutaj na dole, można eleganckie mieszkanie zrobić. Bez kitu.
Ładnie. Dobra akcja.
I wyobraź sobie, że to wszystko pójdzie w zmarnowanie.
No tak, i tutaj się światło tak samo jest.
Mhm.
O, proszę, ze światełkiem. Nieźle.
Kozak. Super.
A byłeś w tych toaletach?
Byłem, byłem, no nagrywałem.
Statycznych?
No nagrywałem, kozak, nie? Nagrywałem, no. O, barszcz czerwony, musztarda sarepska.
Niezatrudniony, jestem wzbroniony.